Historia naszej firmy sięga tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to powstało Centralne Biuro Konstrukcyjne. Przez kolejne lata przekształciło się ono w Instytut Pojazdów Szynowych Tabor. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Instytut wszedł w struktury sieci badawczej Łukasiewicz i stał się jednym z sześciu centrum badawczych w Poznańskim Instytucie Technologicznym. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom partnerów biznesowych, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z sieci badawczej Łukasiewicz Poznański Instytut Technologiczny wydzielono spółkę produkcyjną P I T Industry, która ma za zadanie realizować zlecenia komercyjne związane z produkcją między innymi urządzeń do hamulców pojazdów szynowych. Jesteśmy wysoko wyspecjalizowanym producentem układów hamulcowych pojazdów szynowych. Oferujemy kompleksowe usługi produkcji pneumatycznych tablic hamulcowych, zespołów wytwarzania i wypełniania sprężonego powietrza oraz pozostałej armatury pneumatycznej. Zapewniamy pełny serwis gwarancyjny oraz naprawy naszych komponentów do poziomu P pięć. Dodatkowo od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku spółka rozwinęła swój asortyment przez wprowadzenie usługi kucia na gorąco, przejmując częściowo kompetencje Instytutu Obróbki Plastycznej. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu i własnym badaniom technicznym P I T Industry stała się zaufanym partnerem największych producentów taboru kolejowego w Polsce i zapleczem dla zakładów utrzymania pojazdów szynowych. Nasza oferta obejmuje również specjalistyczne usługi obróbki mechanicznej, spawalnictwa, montażu elementów konstrukcyjnych oraz doradztwa technologicznego.
Dostawca rozwiązań E R P D P S Systems wykonał w naszej firmie rewdrożenie systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć w obszarze modułów handel, księgowość i kadry. Po pierwszym nieudanym wdrożeniu zmagaliśmy się z błędnym kodowaniem towarów, brakiem kodów kreskowych oraz koniecznością manualnego wprowadzania numerów fabrycznych. Rejestracja prac dodatkowych oraz monitorowanie płatności były nieefektywne, a dokumentacja handlu zagranicznego nie była w pełni obsługiwana. Występowały też problemy w obszarze rejestrowania delegacji serwisowych i protokołów oraz braków automatyzacji w komunikacji i rozliczeniach. Zmagaliśmy się również z problemami w obszarze księgowym. Chcieliśmy ustandaryzować zarządzanie towarami w magazynie i lepiej zarządzać projektami i płatnościami. Oczekiwaliśmy automatyzacji obliczeń i automatycznych procesów księgowych. Zaproponowane i wdrożone przez D P S Systems rozwiązania zoptymalizowały pracę oraz uporządkowały dokumentację w kluczowych dla nas obszarach.
Szczególne potrzeby mieliśmy w obszarze produkcji, dla której operacje prowadzone były poza systemem E R P. Dlatego zdecydowaliśmy się na rozszerzenie wdrożenia o moduł Produkcja enova trzysta sześćdziesiąt pięć, który oferuje zaawansowane funkcje zarządzania procesami. Wdrożenie modułu Produkcja w systemie Enova przynosi naszej firmie wiele korzyści. Jedną z kluczowych zalet jest automatyzacja procesów, która znacząco redukuje czas i koszty operacyjne. Dzięki temu modułowi możemy automatycznie generować zlecenia produkcyjne, śledzić postępy produkcji oraz zarządzać harmonogramem, co usprawnia naszą działalność i zwiększa efektywność. Dzięki funkcjonalności importowanie list materiałowych możemy precyzyjnie zarządzać materiałami i surowcami, dzięki czemu mamy pełną kontrolę nad zapotrzebowaniem materiałowym. To z kolei pozwala na lepsze planowanie, optymalizację procesów zakupowych oraz magazynowych i eliminuje problemy związane z brakiem materiału lub nadmiernym ich magazynowaniem. Możemy też monitorować jakość produktu, identyfikować i eliminować problemy, co zwiększa niezawodność naszych procesów i zapewnia wysoką jakość produktów końcowych.
Na podstawie wykonanego audytu i informacji zebranych od użytkowników oraz weryfikacji zrealizowanego wcześniej wdrożenia, stwierdziliśmy, że system enova trzysta sześćdziesiąt pięć nie jest wykorzystywany w pełnym zakresie funkcjonalności i zgodnie z potrzebami klienta. Uznaliśmy, że niezbędne będzie wykonanie dodatkowej konfiguracji systemu i zdefiniowanie części procesów na nowo. Klient zgłosił też potrzebę związaną z koniecznością wdrożenia modułu produkcja w pełnym zakresie funkcjonalnym, ponieważ zarządzanie produkcją odbywało się do tej pory poza systemem E R P. Konieczne okazało się też przeprowadzenie sesji szkoleniowych uzupełniających wiedzę użytkowników pracujących w systemie enova trzysta sześćdziesiąt pięć, by mogli w pełni wykorzystać możliwości oprogramowania. Dzięki wdrożonym przez nas rozwiązaniom klient znacząco poprawił swoją efektywność operacyjną i zarządzanie zasobami.
Praca w systemie enova trzysta sześćdziesiąt pięć przynosi naszej firmie liczne korzyści, w tym automatyzację i optymalizację procesów, lepsze zarządzanie materiałami i jakością produkcji. Zapewnia pełną integrację z innymi obszarami działalności firmy. Dzięki integracji modułu Produkcja z modułami enova trzysta sześćdziesiąt pięć, handel, księgowość, kadry uzyskujemy pełną spójność danych i procesów w całej firmie. Informacje o produkcji, sprzedaży i finansach są automatycznie synchronizowane i dostępne w jednym systemie. Naszą misją jest budowanie bezpiecznej przyszłości na torach. Konsekwentnie dążymy do doskonalenia naszych produktów i usług, aby sprostać oczekiwaniom klientów i zapewnić najwyższe standardy jakości oraz bezpieczeństwa w branży kolejowej.
Dlatego nasza firma nieustannie doskonali swoją kadrę oraz zaplecze techniczne, aby sprostać najwyższym standardom bezpieczeństwa, bo jakość oferowanych usług i produktów jest dla nas priorytetem. Poszukując dostawców rozwiązań i usług, stawiamy na profesjonalistów. Jako zadowolony klient możemy śmiało powiedzieć, że współpraca z D P S Systems była niezwykle owocna. Firma profesjonalnie podeszła do rewdrożenia systemu i wdrożenia jego nowych elementów, zapewniając wsparcie na każdym etapie procesu, od audytu po szkolenia i wdrożenie nowych funkcji. Polecamy D P S Systems jako solidnego partnera w zakresie wdrożeń systemów E R P.